Miejsce, gdzie nie oceniają nas Wchodzę w to bank kiedy Uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń W drodze rodzę nowy plan Wit, dobry pas, autostrada Lewy bazy, nowe miejsce Gdzie nie oceniają nas Wchodzę w to bank kiedy Uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń Kilometry tras, być niczym tak, Badać teren, gdzie się da Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać Parę spraw, tu mnie sam, te emocje Które powodują zjazd, pełny bak Zero stresów Życie jak taką wymarzoną furę Pamiętam dobrze czasy jak zbierałem na hatruje Dziś ryb samochodowy, nie dodzwonisz się na numer To mania czterech kółek, nie czujesz to, nie zrozumiesz Nigdy więcej, proszę nigdy więcej Nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę To nowych high, proszę tylko o miejsce, bo Potrzebna mi przestrzeń Tobie gaz moja przestrzeń. W drodze nowy plan. Bit, dobry bas, autostrada, lewy bazy nowe miejsce. Gdzie nie oceniają nas, wchodzę w bank. Kiedy uśmiech tobie, Potrzebna nami nie jeszcze więcej. Zmieniam bieg historii, gdy na życiowym zakręcie parę spraw, które za kilka sekund odbiję lusterkiem. Parę spraw, które z tych ograniczeń stały się napędem. Wyjeżdżam, ale wracam, więc to nie tak, że uciekłem Wszystkie stare zażalenia trzymam na desce Rozdzielcie aktorii bez względu na nawierzchnię Kiedy zarzuca nas bok, nadal czuję się bezpiecznie Nie dzwoń, bo nie odbieram Przez cyberdach do nieba Wypuszczam stary schemat Każdy kilometr zmienia i nigdy skrótem Przez to w końcu granam bango Dawno za sobą mamy szut ciągle potrzeb nami. Przestrzeń, drodze, drodze, nowy plan Wit, dobry pas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń Potrzebna mi przestrzeń Wrodze nowy plan Bit, dobry pas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce Gdzie nie oceniają nas, wchodzę w towa bank, kiedy uśmiech z i moja przestrzeń Drodzy, nowy plan, bit, dobry pas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce Gdzie nie oceniają nas, wchodzę w towa bank, kiedy uśmiech do i moja przestrzeń you in the summer so my heartbeat sound we fell in love as the leaves turn brown and we could be together baby as long as skies are blue you act so innocent now but you lied so soon I met you in the summer. summer.